149 900 zł. Zapraszamy do salonów Skody na dni otwarte od 3 do 8 marca.
Skoda.
Aż 4 na 5 osób po 60 ma problem ze słuchem. A ty? Przyjdź do GERS i sprawdź. Bez kolejek, bez skierowania. Bezpłatnie. Umów się. 800 133 377 lub na gers.pl.
Poznaj nowe BMW Serii 1 już za 1000 zł netto miesięcznie.
Naprzód księgowi! Lecimy! Kiedy latasz po znajomych w poszukiwaniu najlepszego księgowego, sprawdź księgowych Infaktu i przekonaj się, dlaczego 9 na 10 naszych klientów poleca swojego księgowego. Infakt.pl. Księgowi z polecenia.
Sposób na udany wyjazd za granicę? Krok pierwszy, wybierz fajne miejsce. Krok drugi.
Wejdź do apki Millennium i łatwo wymień walutę w kantorze po korzystnym kursie. I ciesz się podróżą, a wydatki za granicą zawsze będziesz mieć pod kontrolą. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Sponsorem programu jest właściciel aplikacji i sieci salonów sprzedaży wycieczek wakacje.pl.
Na przyjemne chwile z programem zaprasza sponsor, producent śliwki Nałęczowskiej.
Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics, producent kosmetyków pielęgnacyjnych ze składnikami aktywnymi Serum Shot i kremu SPF 50.
W nocy w Polsce będzie dość pogodnie, chociaż na północy kraju czasami może się chmurzyć. Bez opadów. Temperatura od -2 do +4 stopni. Na jutro synoptycy słoneczną pogodę zapowiadają na zachodzie, na południu i w centrum kraju. Tymczasem na północy nadal będzie pochmurno. Temperatura od 6 stopni w Suwałkach do 11 stopni we Wrocławiu i Zielonej Górze. Wiatr umiarkowany, chwilami dość silny na północy do około 60 km na godzinę, a ciśnienie bez większych zmian.
Sponsorem programu był właściciel marki Eveline Cosmetics, producent kosmetyków pielęgnacyjnych ze składnikami aktywnymi Serum Shot i kremu SPF 50.
Sponsorem programu był właściciel aplikacji i sieci salonów sprzedaży wycieczek wakacje.pl.
Na przyjemne chwile z programem zaprosił sponsor, producent śliwki Nałęczowskiej.
Mój sposób na udany wyjazd za granicę? Krok pierwszy, wybierz fajne miejsce. Krok drugi.
Wejdź do apki Millennium i łatwo wymień walutę w kantorze po korzystnym kursie.
Krok trzeci, ciesz się podróżą.
I płać wygodnie kartą do konta Millennium 360 stopni połączoną z Twoim kontem walutowym. Wymieniaj walutę w apce Millennium, a wydatki za granicą zawsze będziesz mieć pod kontrolą. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Gdy nazywasz samochód Grandland, musisz zadbać o to, żeby wszystko było w nim grand.
Nowy Opel Grandland. Go Grand. Nowy Opel Grandland od 999 zł netto miesięcznie w leasingu dla firm.
Gdy zasypiałam, moje diamenty leżały tutaj, a gdy się obudziłam, już ich nie było. A teraz z samego rana jestem bez mojej kawy Nespresso.
Niezapomniany smak.
Moje diamenty!
Muszę zabezpieczyć dowody.
Pamiętaj o recyklingu.
Cięcie!
Nespresso. What else?
Domowa katastrofa. Przygarnij nowy model Tefal X-Force Flex. Jego ekstremalnie skuteczna elektroszczotka głęboko odkurza, a unikalna głowica odkurza i aktywnie myje jednocześnie dla nieskazitelnych rezultatów. Tefal X-Force Flex. Niezawodny przyjaciel domu.
Masz auto? W CUG Ubezpieczenia wiemy, co zrobić, żeby płacić mniej za OC. Porównamy dla Ciebie oferty 40 towarzystw ubezpieczeniowych i znajdziemy ubezpieczenie w najlepszej cenie. Płać mniej za OC.
Warto cierpliwie czekać na to, co jest w życiu najcenniejsze. Bycie razem, wspólne chwile. Życie jest pełne pięknych momentów. Celebrujmy ważne dla Was chwile. Wspólnie. Bytom.
Tata zrobił mi opony!
A dla nas kupił? Super, bo na weekend wyjeżdżamy.
Marka, model, rok, kup.
Odkryj szybki i prosty sposób na bezpieczeństwo. Wejdź na oponeo.pl i zmień opony na lepsze w 24 godziny.